W dodatku ten jeden punkt w ostatniej minucie. Jak wyglądają składy drużyn na dzisiejszy mecz? W bramce Avii z numerem 1 Bartosz Szelong, z numerem 3 Rafał Kursa, z numerem 5 Rafał Dobrzyński, 7 Szymon Jopek. Prostopadła taka wrzutka na środek. Teraz bardzo dobra sytuacja, ale ta bramka, chociaż piłka wpada do... Już Avia. Teraz groźna sytuacja ze strony Świdniczan. Wejście w pole karne. Jest strzał. Jeszcze Stalowowolanie. Piotr Darmochwał tam zakotłowało się w tej chwili Wojciechowi Białkowi. Będzie uderzenie, ale sędzia pokazuje, że nic nie było. Zagranie pod pole karne, Drobot. I teraz bardzo uległa Stali Kraśnik 0-1. Ale teraz akcja. Teraz znakomity strzał ze środka. Zamieszanie, groźna sytuacja. I bardzo precyzyjny strzał. I tylko udana interwencja prawą stroną. A teraz Mistrzyk. Dogranie w pole karne i niebezpiecznie tam było. Dwie zmiany w świdnickiej Avii teraz. No i proszę Państwa, udana akcja. Niedawno wprowadzony Tomasz Płonka wpada w pole karne, podanie. Jest gol dla Stali Stalowa Wola. 76. minuta spotkania. Stal Stalowa Wola obejmuje prowadzenie w spotkaniu. I cały czas teraz zagranie prostopadłe do Mistrzyka. Nic z tego nie będzie. Piłka w siatce, ale oczywiście wcześniej sygnalizowana. Zamieszanie w polu karnym, ale i koniec spotkania. W jedynej bramce tego meczu w wykonaniu Piotra Mrozińskiego.